Witam, witam. Nagrywamy dzisiaj taki krótki odcinek z paru rozgrywek, które miały miejsce w mojej historii rozgrywek w ostatnim czasie. Mam zamiar pokazać najciekawsze elementy z nich, typu jakieś sytuacje, które moim zdaniem są godne uwiecznienia. Także zapraszam do oglądania. Tak więc na początku mamy rozgrywkę Urfa Morganą. Jak widzimy, <clears throat> ogólnie ta rozgrywka e, była dosyć ciekawą rozgrywką z tego faktu, iż od początku gry była dosyć wyrównana. <clears throat> Dobrą taktyką Urfa jest to, iż żeby główny na początku rozgrywki pójść całym teamem na linię, żeby w zdobyciu First Blooda. Także to, co chcę ukazać, to jest dopiero w tej sytuacji. Jest to... Byliśmy tutaj w duo na bocie. Jak widać dwa versus cztery. Taktyczne flashem jesteś w stanie uniknąć wszystkiego, a jednocześnie tarcza blokująca stuny Morgany sprawia, że masz niesamowicie duże możliwości do unikania speli i innych stunujących oraz magicznych umiejętności. Dzięki temu byłem w sumie w stanie wygrać ten pojedynek. Hmm. Teraz zamierzam pokażemy inny odcinek, więc krótka zmiana ekranu i zaraz wracamy. <clears throat> Aktualną rozgrywką jest normalna bitwa draftowa. Gram w niej Veigarem na midzie na Katarinę. pięćset piętnasty level. Wynik tej bitwy z początku jest wyrównany, jednakże w kolejnych minutach jesteśmy w stanie wywnioskować, iż zaczyna się jednostronny pojedynek. Ja osobiście na midzie poradziłem sobie bardzo dobrze, nie dając ani razu oddać killa Katarinie, jednocześnie starając się pilnować side lane'ów, żeby Katarina nie siała zbytniego zagrożenia.
Ten mecz był skazany na porażkę z tego faktu, iż moja drużyna od początku gry nie wykazywała chęci zwycięstwa, zwłaszcza Lee Sin, który od początku gry sprawia, był toksyczny i wyzywał ludzi. A bez dżunglera gra nie ma sensu. Chciałem pokazać aktualny teamfight, który ma się, się wydarzy. To był jedyny teamfight, który w sumie wygrany był dla naszej drużyny. Jak widzimy, w tym momencie już Jax ma dwadzieścia dwa kile i praktycznie pełny build, build, przez co no jest po prostu dosyć nafidowany. Jednakże w momencie, kiedy szybko zostanie wypunktowaliśmy go, byliśmy w stanie coś tu ugrać. Kolejnym celem jest zawsze A D C, nieważne jakie by miał statystyki. I głównie dzięki temu byliśmy w stanie to wygrać, gdyż tylko i powa-, gdyż tylko i wyłącznie Jax zginął w, tej, w tym momencie. Gdyby Jax w tym momencie nie zginął, najprawdopodobniej ten teamfight skończyłby się tak, żebym zginął i bym nie miał szans. Na przykład tutaj mamy sytuację, żeby spróbowaliśmy puszować. Tutaj zabita Aszka, co prawda, ale Aszka akurat no, nie stanowiła w tej gierce zbytniego zagrożenia, gdyż statystykowo była dosyć słaba. Jednakże no, Jax w tym starciu wykazał nam się poważną różnicą w porównaniu do Lee Sina, który jak widać w tym momencie właśnie Jax po prostu nas wszystkich niszczy. To jest właśnie powód, dla którego nie, nie byliśmy w stanie tej gry wygrać, chcąc czy nie chcąc. Wrócimy jeszcze, wrócę jeszcze z kolejnymi nagrywakami. Na razie przerywam. Trzymajcie się.